Namiętnie pragnąłem dwóch rzeczy. Chciałem się ożenić i chciałem zostać literatem. <laughs> Ale ani jedno, ani drugie się nie udało i tyle.
Idzie.
Nawet odgłos jej kroku jest piękny.
Jestem wariacko szczęśliwy.
Czarodziejko, marzenie moje.
No nie spóźniłam się! Przecież nie spóźniłam się!
Nie, nie.
Cały dzień się martwiłam. Umierałam ze strachu, bałam się, że mnie ojciec nie puści. Ale pojechał gdzieś z macochą. Niebo czerwone. Księżyc zaczyna wschodzić. Gnałam konno, gnałam co tchu! Ale się cieszę.
A, a, a. Oczka chyba zapłakane, niedobrze, niedobrze.
To tylko tak. Za pół godziny muszę być z powrotem w domu. To nie ma sensu. Nie ma sensu! Ojciec nie wie, że jestem tutaj.
Trzeba zaczynać. Trzeba iść wszystkich zawołać.
No to może ja pójdę i w ogóle, tak?
La donna è mobile. Raz tak zaśpiewałem. A jeden wiceprokurator powiedział mi, pan ma potężny głos, ale bardzo nieprzyjemny.
Ojciec i jego żona nie chcą, żebym przychodziła do was. Mówią, że tutaj jest bohema. Boją się, żebym nie została aktorką. A mnie jakoś tak ciągnie tutaj nad jezioro. Jak mewę. I serce tobą pełne.
Jesteśmy sami.
Tam chyba ktoś...
Nikogo nie ma.
Jakie to drzewo?
Wiąz.
Mm.
Czemu takie ciemne?
Wieczór. Wszystkie przedmioty ciemnieją. Zostań po przedstawieniu.
Nie, nie mogę.
To ja pojadę do ciebie. Całą noc będę stać w ogrodzie i patrzeć w twoje okno.
Nie, ktoś cię zobaczy. Trezor będziesz czekać.
Kocham cię. Ktoś idzie. Wujku, to ty? Już czas. Księżyc wschodzi.
Mhm.
Idź, wszystko gotowe.
No.
Denerwujesz się?
Tak. Bardzo. Twoja matka to nic. Jej się nie boję, ale u was jest ten pisarz. Trigorin. On jest sławny, prawda?
Prawda.
Pisze takie cudowne opowiadania.
Nie wiem, nie czytałem.
Twoja sztuka jest trudna do grania. Nie ma w niej żywych ludzi.
Żywi ludzie!
W twojej sztuce nic się nie dzieje. Same recytacje. I uważam, że w sztuce powinna być miłość.
Mm.
Wina też się napije, a co?
Proszę powiedzieć coś z jego sztuki.
Chce pani?
Wolę, kiedy on sam czyta. Ma piękny, smutny głos. Maniery poety.
Co tam?
Śpisz!
Ja nie w ogóle.
Nie leczysz się niedobrze, braciszku.
No, bardzo chętnie, tylko doktor nie chce mnie leczyć.
Leczyć się po sześćdziesiątce.
No i po sześćdziesiątce żyć się chce.
A, no to niech pan łyka melisę.
A, może dobrze by mu zrobił jakiś wyjazd gdzieś do sanatorium.
O!
No, kto wie, można jechać, można nie jechać.
No i weź go zrozum.
A co tu jest do rozumienia? Wszystko już zostało powiedziane.
Pan Piotr powinien rzucić palenie.
Bzdura!
Nie, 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 nie bzdura. Alkohol i nikotyna pozbawiają indywidualności.
O! O!
Po kieliszku wina albo fajce to już nie jest Piotr Sorin, to jest Piotr Sorin plus jeszcze ktoś. Pańskie ja się zaciera. Zaczyna pan o sobie myśleć jako o osobie trzeciej. On.
Łatwo panu mówić. Pan skorzystał z życia, a ja co? Przez dwadzieścia osiem lat pracowałem w sądownictwie, nie żyłem, niczego nie skosztowałem, no to jasne, że teraz chce mi się bardzo żyć, nie? A pan jest syty i obojętny wobec życia. O, i, i stąd pana inklinacje do filozofii. A ja, a ja chcę żyć i dlatego będę palić i, i tego, i pić, i w ogóle. I, i w ogóle, i w ogóle.
Leczyć się po sześćdziesiątce, leczyć się po sześćdziesiątce i żałować, że się nie wyszumiało w młodości, to wybaczy pan lekkomyślność.
Wy też to słyszycie?
Co?
Czas na śniadanie chyba. Noga mi zdrętwiała. Siadaj.
Tak. Pójdzie i przed śniadaniem łyknie dwa kieliszki.
Jedna dziewczyna nie ma szczęścia w miłości.
Bzdura!
Mówi pan jak człowiek syty.
Ach, cóż może być nudniejszego od tej cudownej wiejskiej nudy? Skwar, cisza, nikt nic nie robi. Wszyscy filozofują. Dobrze mi tu z wami. Przyjemnie się was słucha. Ale stać w kulisach i szykować się do wyjścia na scenę. No. <laughs> Nie ma porównania.
No, no jasne, no miasto to miasto i w ogóle.
Dobrze. A, tutaj jesteście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło, że widzę panie w dobrym zdrowiu. Żona mi mówiła, że chcecie jechać dzisiaj do miasta. To prawda?
Zgadza się. Chcemy.
Tak. Świetnie. A kto was zawiezie?
Bez różnicy kto.
Ktokolwiek.
Bez różnicy. To jest niewiarygodne. Szanowna, żniwa są w pełni, wszyscy ludzie są zajęci. Ja naprawdę bardzo cenię pani talent i gotów jestem oddać za panią dziesięć lat życia, ale kierowcy nie dam.
Ale ja muszę jechać.
Szanowna, pani nic nie wie o gospodarstwie.
Wiecznie ta sama historia. Wobec tego dziś jeszcze wyjeżdżam. Albo da mi pan kierowcę, albo pójdę na stację piechotą.
Tak? W takim razie proszę sobie szukać innego nadzorcy. Ja rezygnuję! Idziesz?
Nie. I każdego lata to samo. Borys!
Każdego lata jestem tu obrażana. Borys! Moja noga więcej tu nie postanie.
Co za chamstwo! Co to w ogóle jest? Ja mam tego potąd!
Odmówić pani Irenie? Po prostu nie wierzę.
Nie.
Ale co ja mogę? No proszę mnie zrozumieć, co ja mogę?
Nie, nie, chodźmy, chodźmy, będziemy ją błagać, żeby nie wyjeżdżała. No, co za człowiek. Okropny, tyran.
Straszne!
Straszne. Porozmawiam z nim. Nie odejdę, nie odejdę.
Ludzie są nudni.
I dziękuję. Ujęcie powtórzyć? Bez migawki.